Witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i dziś postanowiłam nagrać dla Was tag. Obejrzałam tag na kanale Niesia25 i właśnie od niej biorę sobie tutaj pytania. Podlinkuję Wam jej film, jeżeli jeszcze nie widziałyście, chociaż wydaje mi się, że na pewno już widziałyście. Pytań mamy 10. Pierwsze pytanie. Lubisz zmiany, czy raczej się ich boisz? Ogólnie, jeżeli chodzi o takie zmiany, wiecie, życiowe, to lubię, jak się ogólnie coś dzieje. Nie lubię, wiecie, jakiejś takiej nudy. Lubię też żyć tym, że niedługo jakieś wydarzenie i wtedy jakoś tak, wiecie, nie wiem, tak mi czas, życie płynie, że żyję właśnie zazwyczaj od wydarzenia do wydarzenia, że zawsze na to czekam, ale jeżeli chodzi o jakieś takie zmiany w moim życiu uczuciowe czy coś takiego, to zawsze raczej byłam stała w uczuciach, nie lubiłam takich zmian, nie szukałam wrażeń pod tym względem. Największa zmiana w Twoim życiu, na jaką do tej pory się zdecydowałaś? Na pewno było to, jest to, że zostałam mamą. To jest dla mnie największa, słuchajcie, zmiana, bo jakoś takie wszystkie te zmiany były takie niewiele znaczące. To, że też wyjechałam do Anglii, też jakoś tego tak bardzo nie odczułam, bo wiecie, mieszkałam tam w takim gronie rodzinnym i nie czułam jakoś tego, wiecie, że to jest jakaś taka straszna zmiana. A to, jak zostałam mamą, to naprawdę, słuchajcie, po prostu moje życie bardzo się zmieniło. O tak, może w ten sposób, dlatego ta zmiana jest dla mnie najbardziej odczuwalna. Pytanie numer trzecie. Diametralna metamorfoza wyglądu. Przeraża Cię, czy raczej nie stanowi dla Ciebie problemu? No i powiem szczerze, że chyba nie stanowi dla mnie zero problemu. Jak wiecie, jeżeli śledzicie mój kanał już od praktycznie początku, a ja swój kanał mam już 4 lata, będzie chyba w grudniu, to muszę Wam powiedzieć, no może to po prostu pamiętacie, miałam czarne włosy, teraz jestem blondynką. Najpierw byłam w ogóle platynową blondynką, potem troszkę taką cieplejszą blondynką, teraz mam ciemne odrosty, takie to ombre, czy zależy jak to na to mówi. W ogóle ja, jeżeli chodzi o włosy, to, nie, to też Wam mówiłam Wam też o tym niejednokrotnie w filmach, w których robię cokolwiek z włosami, że ja jakoś nie boję się o swoje włosy, nie szkoduję ich, że wiecie, nie zrobię tego, bo się zniszczą. Ja jestem z tego zdania, że jeżeli włosy mi się zniszczą, to je obetnę. Będę chodziła w krótkich. Jeżeli zachce mi się długich, to sobie albo doczepię klipiny, albo doczepię na stałe. Nie ma z tym dla mnie żadnego problemu. Nie szkodowałam nigdy swoich włosów, co świadczy właściwie o tym, że nie boję się jakichś takich większych zmian, bo nie wiem, co jeszcze mogłoby być taką dużą zmianą w moim życiu. Najczęściej kobiety boją się po prostu zrobić cokolwiek z włosami.
Który element swojego wyglądu zmieniłabyś najchętniej? Oh, wiecie, tak naprawdę to Wam już też o tym mówiłam nieraz, że chciałabym powiększyć, może nie tyle powiększyć, co wyrównać swoje usta. Moje usta są niesymetryczne, dolna warga bardzo się zapada w kącikach i głównie chciałabym zrobić te kąciki i pewnie jak nazbieram pieniążki, a to nie będzie, wiecie, łatwe, bo zawsze jest coś ważniejszego, to zawsze w ogóle tak o tym nie myślę na co dzień, to pewnie to kiedyś zrobię. A jeżeli chodzi o mój wygląd mojego ciała, to bardzo chciałabym po prostu być o wiele szczuplejszą osobą. Nie ukrywam tego, że ciężko jest mi wytrzymać na jakichkolwiek dietach. Raz mi się udało, ale wierzę, że tym razem też mi się uda. Ponieważ ja w ogóle nie jestem osobą, która lubi zdrowe jedzenie. Ja, słuchajcie, jak próbuję tych wszystkich, co dziewczyny pokazują, wiecie, rzeczy, czy nawet te przepisy, które dostajemy, które widzimy gdzieś tam, wiecie, że super można zrobić sobie taki deser z puddingu, z awokado, ale dla mnie to po prostu nie smakuje. Czy na przykład ciasto z batatów, dla mnie to po prostu nie jest dobre. Po prostu nie smakuje zdrowe jedzenie. I nie mówię, że ja się nie odżywiam zdrowo, ja po prostu odżywiam się normalnie, standardowo. Jak taki zwykły, przeciętny człowiek. Cechę charakteru, którą najbardziej chciałabyś sobie zmienić. No i to też z tym się łączy, to jest właśnie sumienność. Ja mam bardzo słomiany zapał, słuchajcie. Ja się na coś napalę, tak, jest, robię to, na przykład, nie wiem, odchudzam się, ćwiczę, chodzę na zumbę, bo słuchajcie, ja byłam zapisana tu, na rolki, na zumbę. Słomiany zapał, po chwili już mi się tego nie chce robić po prostu. Najdłużej jedynie chodziłam właśnie na kijkach, jak kiedyś udało mi się tam schudnąć 17 kilo, to chodziłam bardzo długo na Nordic Walking. Także zapał to jest mój największy, największy minus, że nie jestem taka, że dążę, dążę, dążę mocno, wiecie, do celu. To jest, wydaje mi się, coś, co bardzo bym chciała w sobie zmienić, być bardziej sumienna, wytrzymała, na przykład, nie wiem, mój mąż, kiedy sobie coś postanowi, to choćby się, słuchajcie, waliło, paliło, tak będzie, szczególnie jeżeli chodzi o dietę. Gdzieś pojedziemy, wiecie, u kogoś, to wiadomo, jest inne jedzenie, ktoś coś na przykład czasami zamówi i ja się od razu łamię. Sobie myślę, a dobra, wiecie, raz nie zawsze, nie? Ale to raz nie zawsze to się staje takie częste, że... Czy kiedykolwiek miała u Ciebie miejsce diametralna zmiana poglądów, sposobu postrzegania jakiegoś zjawiska lub osoby? Oczywiście, że tak, ale to ma, słuchajcie, bardziej związek z wiekiem po prostu. Kiedy byłam młodsza, po prostu na wiele spraw patrzyłam inaczej. Teraz, kiedy mam już, nie wiem, własne mieszkanie, inaczej patrzę na to, jak zachowywać się u kogoś w mieszkaniu. Wiem, że na przykład, wiecie, Po prostu zwracam na to uwagę, żeby u kogoś zachowywać się tak, jakbym była u siebie, żeby szanować kogoś rzeczy. Kiedyś tak człowiek aż na to nie zwracał uwagi. Kiedy jestem żoną, wszelkie takie po prostu rzeczy, wiecie, że życie kosztuje. Kiedyś w ogóle na to nie zwracałam uwagi i pewnie nie doceniałam nawet tego, ile rodzice musieli na mnie wydawać. Teraz, kiedy sama już wydaję swoje pieniądze, nasze pieniądze, no to zaczęłam na to oczywiście patrzeć troszkę inaczej. Ile razy w swoim życiu zmieniałaś pracę? Bardzo dużo razy, szczególnie, że w ogóle pracy mi się bardzo szybko nudziły i potrafiłam pracować czasami w pracy jeden dzień i ją rzucić, jeden tydzień ją rzucić, jeden miesiąc, jeden sezon i tak zmieniałam. Nie miałam jakichś takich, wiecie, prac biurowych, nie, właściwie nigdy nie pracowałam jakoś biurowo. Najczęściej to była u mnie, wiecie, jakaś kelnerka w sklepach. Najbardziej lubiłam swoją pracę. W ogóle lubiłam jakieś tam swoje prace, ale lubiłam też, jak pracowałam w spa jako kosmetyczka, bardzo lubiłam to zajęcie. Z którą znaną osobą zamieniłabyś się na miejsca, na kilka dni, miejscami na kilka dni? No na pewno z jakąś chyba celebrytką, ale taką, którą wiecie, która raczej jest lubiana, o może po prostu jakąś piosenkarką i mieć jej głos przez chwilę, bo wydaje mi się, że kiedy taka, powiedzmy, no nie wiem, na przykład Ewa Farna, która uważam, że ma fantastyczny, przepiękny, mocny głos. Ja w ogóle lubię takie mocne głosy. Wiecie, wychodzi, śpiewa i ludzie to śpiewają, to wydaje mi się, że to jest po prostu emocja i przeżycie nie do opisania. Także bardzo bym chciała być na jeden dzień taką właśnie piosenkarką, ale taką też trochę, wiecie, z wyższej półki, która sobie żyje bogato, że mogłabym sobie wejść do każdego sklepu, jakiego tylko chcę, kupić to, na co mam ochotę. No i właśnie ten, wiecie, ten komfort, że jestem jeszcze, wiecie, piękna, zgrabna, mam przepiękny głos, ludzie mnie kochają. Wow. Dalej to było ósme pytanie, teraz dziewiąte. Jaką zmianę zaobserwowałaś u siebie w ciągu ostatnich lat? To tyczy się też do tego któregoś z poprzednich pytań właśnie, od kiedy mam własne mieszkanie, bardziej, wiecie, zwracam uwagę na przykład, kiedy jestem w sklepach, również na działy domowe. Kiedyś w ogóle, wiecie, IKEA mnie jakoś kompletnie nie jarała, jak byłam młoda i miałam w głowie tylko, żeby iść gdzieś w świecie się zabawić i kupić sobie ciucha. A od kiedy mam mieszkanie i tak dalej, jestem żoną, to bardziej już uwielbiam w ogóle IKEA przede wszystkim i w ogóle sklepy z domowymi akcesoriami to są po prostu moje ulubione działy. Od kiedy mam dziecko, słuchajcie, i chodzę po galeriach, chodzę po sklepach, chodzę tylko po sklepach dziecięcych, naprawdę powiem Wam szczerze, nie pamiętam już kiedy, no okres ciąży wiadomo, nie chodziłam, bo byłam strasznie gruba, znaczy po prostu byłam gruba, także nie chodziłam w ogóle po sieciówkach. A teraz nawet po prostu, wiecie, jak mam chwilę, to wolę wejść do jakiegoś dziecięcego i popatrzeć na takie ciuchy dla dziecka, dla mojego małego, niż dla siebie. Także to na pewno się we mnie zmieniło.
I ostatnie pytanie, dziesiąte, coś tam się zamknęło. Pierwsza rzecz, o jakiej myślisz mówiąc zmiany. Nie wiem, zmiany na lepsze. Zawsze, zazwyczaj ja w ogóle jestem raczej taką optymistką i staram się nie myśleć źle w ogóle o życiu i zawsze wydaje mi się, że nawet jak jest coś źle, to na pewno to się zmieni na lepsze. Także zmiany kojarzą mi się zazwyczaj z czymś dobrym. Nigdy może jeszcze nie doświadczyłam czegoś, wiecie, tak bardzo złego w życiu, z czego oczywiście bardzo się cieszę i dziękuję. No i to słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o ten tag. Podpowiadajcie na pytania lub jakoś, wiecie, po prostu odpowiedzcie mi w komentarzach na to, co ja do Was tutaj mówiłam. To tyle, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i do następnego już zobaczenia. Hej!